This is dedicated to the kids, dedicated to wherever music lives, dedicated to those tired of the same old same, and dedicated to the people advancing the game. What's real? It's the kids who know that something's wrong. It's the kids who think they don't belong. It's the kids who have nowhere to run, who are hiding in the shadows, waiting for the sun.
Cześć, witam was po raz kolejny, ja jestem Kaftann, oglądacie Let's Play Batman Arkham City. I jak widzicie, jesteśmy w tym budynku, w którym wcześniej mieliśmy problem z nadajnikami, znaczy nie tyle z nadajnikami, co właśnie tutaj z włamaniem się do nie tyle, no jakiegoś tam terminalu, ponieważ nadajniki 3 Jokera nas tutaj... Wow, fucking shit! Wow! <laughs> O kurde. Dobra, T-Rex nas ładnie przywitał. <laughs> W każdym razie trzy nadajniki, nie Jokera, tylko nie wiem, czy powiedziałem Pingwina czy Jokera.
He's wearing body armor. I'll need to unleash a series of quick, focused attacks to penetrate his defenses.
W każdym razie trzy nadajniki Pingwina, które przeszkadzały nam w tym, żeby dostać się do właśnie tutaj do budynku.
Said I'm not telling you nothing.
No i co my tu będziemy robić? Tego nie jestem pewien. W każdym razie... Au. Au, shit! Jak ci kurde nożami potrafią wkurzyć. Dobra, szybko zajmijmy się o tym gościem. Ładnie i tego też dobijmy. No i płynnie poszło. No i teraz możemy sobie zejść ładnie na dół. Zobaczyć, co tu ciekawego nas czeka.
There's something strange about that prisoner. I should talk to him, find out what's going on.
Jakim więźniem? Nie bardzo ogarniam, o jakiego więźnia chodzi. Tu nic nie ma, a po tamto nie sięgniemy raczej. O, witaj! Peng. Okazuje się, że bardziej wymaga inteligencji ta gra niż każda inna. Dobra, jakiego więźnia chodzi? O, tu ktoś stoi. O kurde, policjant Jones.
You're safe for now.
Thank God.
You may want to hold off on thanking him until after you've answered my question. Who are you?
Sorry, man. I'm a cop. Gordon sent us in here. I'm from the 13th Precinct, part of the strike team. Been in here since the beginning.
If Gordon sent you, you'll know the code.
Oh, yeah, he said, oh, man, what was it?
The code. Now!
It's Sarah. He said to tell you the code is Sarah.
You're safe, officer.
It's Jones, Batman. Elvis Jones.
Gordon always said he planned on sending your team in.
Yeah, he wanted to know what was going on in here. I guess we found out. There were 10 of us. Hopefully, there still are.
I told Gordon it was too dangerous to send you in. Stay here. If the rest of your team is alive, I'll find them.
Dobra, no to mamy kolejne zadanie. Tym razem musimy ocalić 10 policjantów, którzy są jakimiś nieudolnymi debilami, dlatego że dali się jako grupa uderzeniowa złapać bandzie idiotów z O, wybaczcie ziewnięcie. Z nożami tak naprawdę. Chyba że zostali tutaj przysłani incognito. To było sensowne. No ale i tak bez sensu, no bo Gordon ma jak zawsze gówniane pomysły. O, proszę, mamy tutaj jakieś fajne przejście. I tu mamy podnieść trofeum. O proszę, trofeum. Jak bardzo, bardzo łatwo, znaczy ładnie ukryte. Znaczy ładnie w sensie prosty sposób.
I can use a remote-controlled batarang to trigger switches that are out of reach.
Bez problemu. Sterowany batarang, czemu nie? Rzucamy. Fruniesz, stary. Za pierwszym razem? Jak bestia. Proszę bardzo. Idealnie. No i kto jest zajebisty? Batman, nasz Batman. No ja! Kaftann. <laughs> Dobra, co my tu mamy? Sporo roślin, mało tak naprawdę rzeczy sensownych, poza... O! Dobra, obejrzyjmy sobie cutscenkę.
<laughs> I wouldn't do that if I was you. Show 'em what we got. So, Batman, you here for the cops, the Iceman, or me? <laughs>
I was only here for Freeze and the hostages. But now I'm taking you down too.
Oh, aren't you scary?
You're about to find out.
Am I really? Listen, I'm what you might call a collector. If someone wants it, I like to think I've got it. And if I don't have it, I'll get it. So here's the thing. Back there, I've got a cabinet with your name on it, just waiting to be filled. And, as luck would have it, here you are, standing just where I want you. <laughs> So, what do you think? Are you going to be a good boy and give up nicely?
You're not giving orders here anymore, Cobblepot.
I was hoping you'd say that. Look around you. This horrible bunch of psychopaths are all begging to join up with me. But unfortunately for them, I only take the best. And today, best means whoever can kill you. Come on out, lads. It's initiation time.
Lads, come on out, lads! Kurde, <laughs> pingwin brzmi trochę śmiesznie z brytyjskim akcentem, no ale niemniej jednak zabawnie, nie?
I don't pay you lot to dance. I pay you to fight, so fight!
Dla nas to tylko okazja, by się pośmiać. Dobra, zobaczmy, czy z 20 kolesiami sobie poradzimy równie ładnie jak z 5, czy z 4.
Bo szczerze powiedziawszy, z tak dużą ilością gości chyba jeszcze nie walczyliśmy, prawda? O kurde, oni mają jakieś młoty wszyscy, ja pierdzielę. Au, dobra, pierwszy raz oberwałem. O, fucking shit, po raz drugi to krzesłem, ja pierdzielę. Au, takim krzesłem oberwać to musi boleć. O, jakiś knockout specjalny, o proszę. No jak na razie oberwaliśmy dwa razy. Nie jest tak źle. Rój nietoperzy, czemu nie? No, całkiem nieźle, znaczy efekciarskie, a nie wiem, czy na tyle efektywne, by tego faktycznie można było używać częściej. O, wow. To gacie nam pękły nie w jednym miejscu.
You weren't supposed to do that, Batman. You're forcing me to bring out the big guns.
Chyba nie Salomon Grundy, nie? Nie. Nie jakiś kurde. <laughs> O, jakieś niezłe bydle.
Oh, he doesn't look happy to see you, Batman. Good luck.
Okej, dobra. Będzie ciężko, ale jakoś sobie poradzimy. Znaczy mam nadzieję. Ultra ogłuszenie, czemu nie? I rozwałka. Dobra, tłuczmy, nie? A co tam? I co, możemy go ujeżdżać? Ekstra. Ekstra. Wow! <laughs> Przy okazji przejedziemy parę pachołków, czemu nie? Jeszcze się trzymamy, nieźle. Nie, jednak nie. O, zejdzie tu po drodze chyba, tak? Opa. Dobra, ciągniemy go, nie będziemy się pierdzielić.
Arkham City is gonna burn.
Rój nietoperzy, można? Można. Czemu nie? Kurde, trochę nam ci wiecie, ci przeszkadzają. O, proszę, ładnie. Fruniemy. W elektrykę, tak? Owszem, w elektrykę. O, proszę, jeszcze po drodze. <laughs> I w drugą elektrykę. Fajnie, fajnie, całkiem nam dobrze idzie. Dobra, wiecie co? Pościągajmy może rój nietoperzy znowu, nie wiem. W każdym razie moglibyśmy pościągać najpierw tych małych gnojów, nie? Oj, chyba oberwę, co? Oberwę, to nieźle. O, teraz powinniśmy ostatni raz chyba wejść na niego, bo do 3 razy sztuka, czyż nie? Proszę bardzo. Tak? Tak. Benz. No i leżysz, dupku. <laughs> <laughs> No. Z tym to się nie namęczyliśmy ostatnim, nie? Oj, chyba zwątpił. <laughs> Dobra, co my tu mamy?
I found Penguin.
And Mr. Freeze, have you located the cure yet?
Not yet. The situation is worse than I thought. Penguin has a supply of the Titan formula.
He's got what? How do you get Titan off Arkham Island?
O, wyrocznia.
What's going on here? Your suit's bio readings are spiking.
To jest ta, córka Gordona.
Nice of you to join us, Oracle. Alfred, bring Barbara up to speed.
Of course.
But
I'll be in touch.
Właśnie, Barbara Gordon, czyli wyrocznia. Ona właściwie, właśnie, proszę bardzo, ślicznotka, występowała w komiksach i w kreskówkach, czy w filmach zazwyczaj, znaczy nie, w filmach akurat nie, ale zazwyczaj jak występowała, to jako Batwoman, nie? Czyli ten Batgirl, sorry, Batgirl, czyli tam ta dziewczyna młoda, no nie? I Gordon, był taki odcinek, pamiętam, z Bane'em kiedyś, kiedy Gordon był wściekły na Batmana i postanowił wytoczyć przeciwko jemu armię, całą policję i tak dalej, głównie dlatego, że Batman, znaczy Bane, nie Bane, to wtedy był, to Gordon wynajął Bane'a, wypuścił go z więzienia po to, żeby zabił Batmana, dlatego, że w trakcie pościgu za kim? Za Strachem na wróble, Strach na wróble, kiedy Barbara pobiegła za nim sama, czyli Batgirl wtedy, po prostu on ją zrzucił i z budynku i ona zginęła. No to nie będę wam zdradzał, bo potem fajnie się ten odcinek dalej no, że tak powiem, dalej poleciał, jednak naprawdę warto obejrzeć, bo fajnie, fajnie zrobione, naprawdę jeden z lepiej fabularnie odcinków zrobionych. W każdym razie no Barbara Gordon, córka Jima Gordona, czyli komisarza policji, która w tym przypadku występuje jako wyrocznia, czyli siedzi tak czy siak w komisariacie, tam w takim biurze, gdzie ma na wszystko jurajski. <laughs> Na wszystko ma wzgląd i pogląd i generalnie możemy sobie od niej, że tak powiem, zdobywać informacje i jest to bardzo pomocne. O, wow. Okej, fajnie. W każdym razie fajna postać, fajna postać i bardzo fajnie, że ją zamieścili w grze, bo no, jest sporo postaci w tej grze, których na przykład, które są, ale na przykład są moim zdaniem wykorzystane źle. Na przykład Robin, który się pojawia w dodatku, moim zdaniem, no nie wiem, słabo, cholernie słabo. W każdym razie kobieta kot jak zawsze zajebiście i jest najlepsza, jeśli chodzi o całą grę. Reszta, jeżeli chodzi o czarny charakter, jak najbardziej super, ale właśnie na przykład szalony kapel... Nie, to był Strach na wróble, tak. Strach na wróble, jakim ja go zapamiętałem właśnie z tej kreskówki, to było zajebiste. On był niesamowicie zrobiony i naprawdę dobrze się to oglądało. I sam fakt, że postać była naprawdę mroczna, taka jaka powinna być. Tutaj wiem, że szalony kapelusznik jest niezły, a jeśli chodzi o...
Jeśli chodzi o tego, o... No Jezus Maria, jak on się nazywa? Właśnie o strach na wróble, nie mam pojęcia, czy rozsądnie rozwiązane, czy nie. Tak czy siak.
Stay where I can see you, Batman.
Na przykład Cobblepot, świetny.
You wouldn't believe the fight the old snowman put up. Still, I got what I wanted. That's all that matters. Hold still, boy. No, no, no! When you're done in here, feel free to join me in the Iceberg Lounge so I can kick your ass again. Enjoy the copsicle.
Glinoloda jest copsicle, dobra, bo icicle to jest, znaczy funsicle to jest lód na patyku właśnie. Copsicle. <laughs> Dobre. Dobra, w każdym razie za chwilę uwolnimy policjanta, tymczasem ja się z wami żegnam. Oglądaliście Let's Play Batman Arkham City, ja jestem Kaftann. No i pamiętajcie o zostawieniu komentarza. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia i hejos. I to pieprzone światło. Coś się dzieje. A! Moje oczy! Kurwa, jakbym dostał supernową po ryju.